No to moi drodzy, witam was w tym portalu ślubnym jeszcze w trakcie trwania pierwszych targów ślubnych w Koninie. Jest godzina trzecia dziesięć, to nie ma znaczenia, gdyby nie to, że w Hiszpanii już jest po ślubie, już jest po weselu, bo co ciekawe, bardzo wiele imprez weselnych ma miejsce, uwaga, na dzień przed samym ślubem. Zupełnie logicznie w ten oto sposób postępują Hiszpanie, ponieważ bardzo wiele młodych par z takiego czystego, praktycznego powodu podchodzi w ten sposób, to dlatego, że po ślubie bardzo często wyjeżdżają już w podróż poślubną. Mogą sobie na to pozwolić, mają takie chęci, tak bardzo tego pragną, że e, natychmiast uciekają właśnie w tego typu podróż. W Polsce jest troszkę inaczej, w Polsce jest bardzo tradycyjnie, z pewnością bardziej tradycyjnie, jeżeli w Hiszpanii i te wesela, choć być może nie są tak liczne, bo w Hiszpanii rzeczywiście ilość gości jest czasem porażająca, od trzystu, czterystu do nawet sześciuset gości zaprasza się właściwie wszystkich, nawet tych, których się dobrze nie zna. W Polsce jednak wymiar zabawy, imprezy jest tak charakterystyczny, tak typowy, że myślę, że nawet najbardziej huczne hiszpańskie wesele temu nie dorówna. Tutaj w miarę być może teraz wydaje się, że spokojnie, bo akurat na scenie trwa przerwa, ale już słychać, Robert jest na scenie z powrotem. Wiele ciekawych rzeczy, bardzo ciekawi wystawcy, można poznać najnowsze trendy, można porozmawiać z ludźmi, można spróbować nawet najnowszych słodyczy. E, także to naprawdę wszystko interesujące, cieszę się, że tu jestem. Serdecznie Was pozdrawiam. Wszystkich tych, którzy planują nową drogę swojego życia, życzę wspaniałego startu, początku, ale pamiętajcie o tym, że nie tylko wesele i ślub jest najważniejsze, ale wasze porozumienie. Życzę wam, żeby wasze serca, umysły były zawsze otwarte, wyrozumiałe i żebyście z uśmiechem patrzyli na to, co się dzieje dookoła. Wszystkiego dobrego. Adios.